Nie dotykaj mnie. Proszę, nie róbcie tego przy wszystkich. Głos Beaty Kowalskiej drżał jak liść na wietrze, niemal zagłuszony przez okrutny śmiech odbijający się echem pod kryształowymi żyrandolami. W głównej sali Pałacu Królewskiego w Warszawie, gdzie zapach drogich francuskich perfum mieszał się z wonią ekskluzywnej wódki, dźwięk kryształowych kieliszków łączył się z trzaskiem fleszy aparatów. Beata stała w centrum tego przepychu, ubrana w prostą niebieską jedwabną sukienkę, prezent od matki, krawcowej z Krakowa, która szyła ją miesiącami, wkładając w każdy ścieg swoją miłość. Teraz ten jedwab rozdzierał się pod bezlitosnymi palcami. Z każdym zerwanym włóknem kawałek jej godności spadał na zimną, marmurową posadzkę. Spójrzcie na to, ludzie, powiedziała Zofia Nowak, córka wpływowego senatora z Gdańska, z jadowitym uśmiechem malującym się na ustach. Wygląda jak żebraczka bawiąca się w księżniczkę. Śmiechy cięły jak bicze. Powietrze gęstniało od złośliwości. Beata próbowała okryć się rękami, oczy miała pełne łez, ale zachowała resztki opanowania. Nie da im tej satysfakcji. Nie tutaj. Nie teraz. Jej serce waliło jak młot kowala z Wieliczki, tam, gdzie jej ojciec zginął w wypadku w kopalni soli. Pamięć o nim była jedynym, co ją trzymało. Została zaproszona na to wydarzenie tylko dlatego, że pracowała jako asystentka projektanta dla wieczoru charytatywnego. Ale ktoś, ktoś, kto nie znosił widoku skromnej kobiety w tym środowisku złota, władzy i arogancji, postanowił zrobić z niej widowisko. Nie płacz, kochana, rzucił jeden z młodych mężczyzn, śmiejąc się. Może jakiś oligarcha się zlituje i kupi ci nową sukienkę. Kolejna fala śmiechu. Sukienka, teraz rozdarta do kolana, odsłaniała prosty srebrny naszyjnik na jej szyi. Ostatni prezent od ojca. Ściskała go mocno, jakby trzymała ostatni kawałek własnej duszy. Metalowy krzyżyk wbijał się w dłoń, ale ten ból był niczym w porównaniu z poniżeniem. I wtedy atmosfera się zmieniła. Najpierw rozległy się stanowcze kroki, potem zbiorowy szept. Śmiechy ucichły, jeden po drugim. Aparaty, które wcześniej skupiały się na jej upokorzeniu, skierowały się w stronę głównego wejścia. Temperatura w sali jakby spadła o dziesięć stopni. Powietrze zdawało się rozstępować, gdy wszedł Leonard Rakowski, mężczyzna, którego polska prasa nazywała imperium w ciele i krwi. Czarny garnitur, szyt na miarę w Łodzi, spojrzenie ostre jak brzytwa, obecność, która zmuszała do milczenia nawet zdekadentalną arystokrację lokalnej elity.
W jego oczach płonął ogień, który mógł stopić najbardziej zamrożone serca. Kto, kto go wpuścił? Wymamrotała Zofia, bladnąc jak ściana. Leonard nie odpowiedział. Szedł prosto do Beaty. Jego kroki odbijały się echem od marmuru, jak wyrok skazujący. Ona nie śmiała podnieść wzroku. Czuła jednak jego obecność, jak burzę, która zbiera się przed wyładowaniem. Beata! Jego głos był głęboki, kontrolowany jak grzmot przed nawałnicą. Kto ci to zrobił? Cisza była cięższa niż jakakolwiek odpowiedź. Można było usłyszeć szept materiału, gdy ktoś nerwowo przestępował z nogi na nogę. Zapach strachu zaczął wypierać perfumy. Zofia próbowała się uśmiechnąć nerwowo. Och, Leonard, to był tylko żart. Wiesz, jak bywają takie przyjęcia. Ale on spojrzał na nią wzrokiem, który ciął jak lód z Tatr. Żart? Rozdzieranie sukienki uczciwej kobiety? To jest zabawa? Szepty. Niektórzy odwrócili wzrok. Inni przełknęli ślinę ze zdenerwowania. Kieliszki zatrzymały się w połowie drogi do ust. Czas stanął. Nikt jednak nie spodziewał się tego, co zrobił później. Leonard zdjął własną marynarkę, uszyty przez krawców Starej Gwardii z Poznania, kosztujący więcej niż roczne zarobki większości obecnych, i okrył nią Beatę. Materiał był ciepły od jego ciała, pachniał drzewnym perfumem i czymś nieodgadnionym, bezpieczeństwem. Potem odwrócił się do wszystkich i oświadczył stanowczym głosem, który wypełnił całą salę. Może nie wiecie, ale ta kobieta jest moją żoną. Zbiorowe westchnienie przetoczyło się przez salon jak fala tsunami. Aparaty spadały. Kieliszki rozbijały się o posadzkę z głośnym brzękiem. Zofia wydała z siebie okrzyk niedowierzania. Jej twarz przeszła przez całe spektrum kolorów, od bladości po purpurę. To niemożliwe, szepnęła ktoś z tłumu. Leonard przełożył ramię przez ramiona Beaty i kontynuował. A to, co właśnie zrobiliście, to nie tylko upokorzenie kobiety, którą kocham. To atak na przyszłą dyrektorkę kreatywną mojego nowego przedsięwzięcia, Imperium Designu, do którego, co zabawne, wielu z was będzie błagać o przyjęcie. Beata spojrzała na niego w szoku. Nigdy nie wyobrażała sobie, że miliarder, którego poznała miesiące temu, przypadkowo w kawiarni w Zakopanem, gdy pomogła mu znaleźć zagubiony portfel, przybędzie po nią. A tym bardziej, że odważy się stanąć w jej obronie przed śmietanką towarzyską Warszawy.
Wspomnienie tamtego dnia wróciło jak błyskawica. Śnieg padający za oknem małej kawiarni, zapach gorzkiej kawy, jego uśmiech, gdy wyciągnęła portfel spod stolika. Jesteś aniołem stróżem, powiedział wtedy. Nie wiedziała, że mówi poważnie. Leonard zwrócił się do ochroniarzy. Wyprowadźcie wszystkich, natychmiast. Zofia zaprotestowała, na próżno. Jej ojciec senator próbował interweniować, ale jedno spojrzenie Leonarda wystarczyło, by umilkł. Drzwi otworzyły się, jakby sam los nimi kierował. Elita Warszawy zaczęła opuszczać salę jeden po drugim, z zawstydzeniem malującym się na twarzach. Niektórzy próbowali jeszcze ratować resztki godności, prostując plecami, ale wszyscy wiedzieli, ta noc zmieniła wszystko. Z zewnątrz prasa chwytała historyczny moment. Najpotężniejszy człowiek w Polsce opuszczał salon z kobietą w rozdartej sukience, ale o nienaruszonej godności. Flesze rozświetlały noc jak gwiazdy spadające z nieba. Gdy w końcu zapadła cisza, Beata wyszeptała: dlaczego, Leonard, mogłeś mnie zostawić? Oni nigdy nie zrozumieją. Uśmiechnął się smutno, a w jego oczach błysnęły wspomnienia. Bo ja też byłem kiedyś ośmieszany, Beata. Ja też byłem tym, z którego wszyscy się śmiali. Dorastałem w Sosnowcu, w bloku z wielkiej płyty, gdzie zimą zamarzała woda w kranach. Byłem synem sprzątaczki i elektryka i przysiągłem sobie, że jeśli kiedykolwiek zdobędę władzę, będę chronił tych, którzy nie mogą się bronić. Płakała. Nie ze wstydu, ale z ulgi. Łzy spływały po policzkach, zmywając makijaż, który nałożyła rano z taką nadzieją. Ale teraz nie potrzebowała już masek. A ty, gdybyś tam był, co byś poczuł, widząc Beatę traktowaną w ten sposób? Czy zareagowałbyś inaczej w obliczu Zofii i jej okrutnej bandy? Napisz w komentarzach, zapisz się na kanał i zostaw łapkę w górę. Wasze wsparcie pomaga nam opowiadać historie, które naprawdę poruszają serca. A teraz wróćmy do Beaty i odkryjmy, co się stanie dalej. Gdy Leonard prowadził ją za rękę do samochodu, flesze uchwyciły to, co tabloidy na drugi dzień nazwą Noc, w którą elita uklękła przed godnością. Czarna limuzyna czekała przed pałacem. Kierowca otworzył drzwi, nie pokazując zdziwienia na twarzy, jakby był przyzwyczajony do dramatycznych wyjść swojego pracodawcy. W środku panował spokój, tak kontrastujący z chaosem, który właśnie zostawili za sobą.
Beata usiadła na skórzanej kanapie, wciąż owinięta marynarką Leonarda. Samochód ruszył płynnie, mijając kamienne ściany Starego Miasta. Przez przyciemnione okna mogła zobaczyć sylwetki ludzi z kamerami, reporterów próbujących złapać jeszcze jedno zdjęcie. Dokąd jedziemy? Spytała cicho. Do domu, naszego domu. Słowo nasz zabrzmiało jak obietnica, jak przysięga. W ciszy podróży przez nocną Warszawę Beata zaczęła rozumieć. Ich małżeństwo, zawarte pięć miesięcy temu w małym kościółku w Zakopanem z trzema świadkami i starym księdzem, nie było pomyłką. Leonard nalegał, żeby zachować to w tajemnicy, dla jej bezpieczeństwa, jak mówił. Teraz rozumiała dlaczego. Oni przyjdą po tobie, powiedziała. Senatorowie, biznesmenzy, wszyscy, których dzisiaj upokorzyłeś. Leonard spojrzał przez okno na migające światła miasta. Niech przyjdą. Mam dość tego świata, Beata. Świata, gdzie wartość człowieka mierzy się grubością portfela, a nie wielkością serca. Gdzie można bezkarnie niszczyć innych dla zabawy. Jego dłoń odnalazła jej dłoń, splatając palce. Wiesz, co zobaczyłem, gdy pierwszy raz cię spotkałem? Nie zobaczyłem biednej dziewczyny z Krakowa. Zobaczyłem kobietę, która podniosła portfel nieznajomego i nie pomyślała nawet o tym, żeby w nim zajrzeć. Która uśmiechnęła się, gdy podawała mi kawę, jakby ten jeden gest mógł poprawić komuś dzień. Zobaczyłem coś, czego ten cały świat miliarderów, biznesmenów i arystokratów nigdy nie będzie miał. Autentyczność. Samochód zatrzymał się przed modernistycznym budynkiem w Wilanowie. Apartament na ostatnim piętrze, miejsce, które Leonard nazywał domem, ale gdzie rzadko spędzał czas. Teraz z Beatą wszystko nabrało sensu. Winda wiozła ich w górę w ciszy. W lustrach Beata zobaczyła swoje odbicie, rozdarta sukienka, rozmarzony makijaż, ale w oczach coś nowego. Siła. Godność, której nikt nie mógł jej odebrać. Apartament był przestronny, z podłogami z jasnego drewna i ogromnymi oknami wychodzącymi na miasto. Światła Warszawy rozciągały się jak uszyty z gwiazd. Weź prysznic, powiedział Leonard łagodnie. Przygotuję coś do jedzenia, jutro będziemy musieli się zmierzyć z prasą, ale dzisiaj, dzisiaj jesteś bezpieczna. Pod ciepłą wodą Beata pozwoliła sobie wreszcie na rozpacz. Łzy mieszały się ze strumieniami wody, zmywając hańbę, strach, ból.
Ale też zmywając stare ja, kobietę, która wierzyła, że jej miejsce jest w cieniu, że nie zasługuje na miłość takiego człowieka jak Leonard. Gdy wyszła, ubrana w miękki szlafrok, zastała go w kuchni. Przygotowywał omlet z ziołami, których zapach wypełniał apartament. Tak zwyczajny gest, tak odległy od obrazu bezlitosnego biznesmena, którego malowały media. Nigdy ci nie powiedziałem całej prawdy, zaczął, nie odwracając się od patelni. O tym, dlaczego zbudowałem imperium. O tym, skąd pochodzą moje pieniądze. Beata usiadła przy barze, czekając. Miałem siedemnaście lat, gdy moja matka umarła, kontynuował Leonard. Jego głos był cichy, ale pewny. Pracowała jako sprzątaczka w ekskluzywnym hotelu przy ulicy Nowy Świat. Pewnego dnia zasłabła podczas pracy. Zamiast wezwać pomoc, menedżer kazał jej dokończyć zmianę. Nie chciał, żeby bogaci goście widzieli karetką przed hotelem. Źle by to wyglądało. Odwrócił się, jego oczy błyszczały od powstrzymywanych łez. Zmarła w pralni hotelowej, między brudnymi prześcieradłami bogatych ludzi. Nikt jej nie pomógł, nikt nawet nie zauważył, aż zmieniająca ją pracownica znalazła jej ciało dwie godziny później. Beata zakryła usta dłonią, serce ścisnęło jej się z bólu. Od tamtej pory wiedziałem, albo zostanę jednym z nich, tymi, którzy deptają ludzi, albo zbuduję coś innego. Imperium, które będzie oparte na szacunku, gdzie każdy pracownik ma ubezpieczenie zdrowotne, gdzie matki mogą wziąć urlop, gdy dziecko zachoruje, gdzie nikt nigdy nie będzie zmuszony wybierać między godnością a przetrwaniem. Podszedł do niej, klęknął obok stołka. I wtedy cię spotkałem. Kobietę, która przypomniała mi matkę, nie słabością, ale siłą, siłą bycia dobrym w świecie, który nagradza okrucieństwo. Beata wzięła jego twarz w dłonie. Nie jestem święta, Leonard. Jestem tylko dziewczyną, która szyła sukienki z matką i marzyła o lepszym życiu. I właśnie dlatego jesteś idealna, bo nie zatraciłaś człowieczeństwa w drodze do marzeń. Zjedli w ciszy, która nie była niezręczna, ale pełna. Pełna wszystkiego, co nie musiało być wypowiedziane głośno. Za oknami Warszawa tętniła życiem, miasto kontrastów, gdzie pałace stały obok bloków, gdzie bogactwo spotykało się z ubóstwem na każdym rogu. Następnego ranka telefon Leonarda eksplodował powiadomieniami. Tabloidy niosły tytuły jak Miliarder broni żony, Warszawa w szoku, Koniec elity, Rakowski wywraca porządek, kto jest tajemniczą żoną magnata.
Social media wrzały. Jedni stawali w obronie Beaty, nazywając ją kopciuszkiem dwudziestego pierwszego wieku. Inni atakowali Leonarda za populizm i show, ale przeważała była inna reakcja. Podziw, szacunek, a także coś rzadkiego w polskim społeczeństwie. Nadzieja, że może jednak zmiana jest możliwa. Senator Nowak, ojciec Zofii, wezwał na spotkanie prasowe, próbując kontrolować szkody. To było nieporozumienie, mamrotał przed kamerami. Młodzież czasem przesadza z żartami. Ale jego słowa brzmiały pusto wobec zdjęć z tamtej nocy. Zofia sama zamknęła się w domu rodzinnym w Sopocie, odcinając się od mediów społecznościowych, gdzie nazywano ją polską Mean Girl. Jej przyjaciele, ci, którzy śmiali się z Beaty, teraz udawali, że tamtej nocy w ogóle nie było. Ale dla Beaty i Leonarda życie nabrało nowego znaczenia. Tydzień później Leonard zorganizował konferencję prasową. Nie w luksusowym hotelu, ale w centrum społecznym na Pradze, dzielnicy Warszawy, która wciąż nosiła blizny trudnej historii. Ogłaszam utworzenie Fundacji Rakowskich, powiedział przed kamerami. Beata stała u jego boku. Fundacji, która będzie wspierać młodych designerów, artystów i przedsiębiorców z rodzin pracujących. Bo talent nie zależy od kodu pocztowego, a godność nie jest przywilejem bogatych. Aplauzy wypełniły salę. Byli tam ludzie ze wszystkich warstw. Studenci, emeryci, rodziny, które znały smak walki o przetrwanie. A moją żoną Beata Kowalska-Rakowska będzie dyrektorką programu, bo nikt lepiej nie rozumie drogi od dołu niż ta, która ją przeszła. Beata podeszła do mikrofonu. Jej ręce drżały lekko, ale głos był mocny. Nie będę udawać, że tamta noc była łatwa, że upokorzenie nie bolało, bolało, ale nauczyło mnie czegoś ważnego, że prawdziwa siła nie polega na tym, jak traktują cię inni, ale na tym, jak ty traktujesz siebie i że czasem w najciemniejszym momencie pojawia się światło. Spojrzała na Leonarda. Mój mąż dał mi coś więcej niż obronę. Dał mi wiarę, że zasługuję na szacunek. Nie dlatego, że jestem żoną miliardera, ale dlatego, że jestem człowiekiem. I chcę, żeby każda osoba, która przeżyła podobne upokorzenie w szkole, w pracy, w rodzinie, wiedziała, nie jesteś sam.
Nie jesteś gorszy. Jesteś warty miłości i godności. Sala eksplodowała brawami. Niektórzy płakali, inni uśmiechali się szeroko, jakby Beata właśnie wypowiedziała słowa, których potrzebowali od lat. Media zmieniły narrację. Z skandalu w pałacu stała się historia miłości, która zmieniła kraj. Politycy zaczęli mówić o potrzebie humanizacji kapitalizmu. Firmy ogłaszały programy wsparcia dla pracowników z rodzin o niskich dochodach. Czy to była prawdziwa zmiana, czy tylko modny trend? Czas miał pokazać, ale dla Beaty nie to było najważniejsze. Trzy miesiące później fundacja otworzyła pierwsze centrum designu w Krakowie, mieście, gdzie Beata się urodziła, gdzie jej matka nadal szyła suknie w małym warsztacie przy ulicy Szerokiej. Centrum zostało otwarte w odnowionym budynku fabrycznym z wielkimi oknami wpuszczającymi światło, z pracowniami dla młodych talentów, salami wykładowymi i przestrzenią wystawienniczą. Na otwarciu była matka Beaty, Krystyna, kobieta o pomarszczonych dłoniach i ciepłym uśmiechu. Gdy zobaczyła, co jej córka stworzyła, łzy popłynęły swobodnie. Twój ojciec byłby dumny, szepnęła, obejmując Beatę. Nie z pieniędzy, nie z sławy, ale z tego, kim się stałaś. Leonard stał z boku, obserwując scenę. W jego oczach było coś, czego wcześniej tam nie było. Spokój, spełnienie. Jakby wreszcie znalazł cel, który wykraczał poza bilansy i kontrakty. Wieczorem, gdy wszyscy już wyszli, Beata i Leonard siedzieli w pustym centrum na podłodze, oparci o ścianę. Myślisz, że to ma sens? Spytała Beata. Że naprawdę możemy coś zmienić? Leonard wziął jej dłoń. Nie wiem, czy zmienimy świat, ale zmieniliśmy życie tych dzieciaków, które dostały stypendia. Zmieniliśmy narrację. Pokazaliśmy, że sukces może iść w parze z człowieczeństwem. I to już jest coś. A Zofia? Senator? Ci wszyscy ludzie z tamtej nocy? Zofia przeprosiła. Publicznie. Nie wiem, czy to szczere, czy tylko P R, ale powiedziała, senator stracił wpływy. Okazało się, że to nie była pierwsza taka sytuacja. Inni go pociągnęli w dół, gdy stał się ciężarem politycznym. Nie cieszę się z ich upadku, powiedziała Beata cicho, ale cieszę się, że już nie mogą skrzywdzić innych. Wstali, patrząc przez wielkie okna na krakowski rynek oświetlony nocnymi lampami. Sukiennice, kościół mariacki, gołębie śpiące pod arkadami. Wszystko było tak, jak było przez wieki. A jednak coś się zmieniło. Wiesz co? Powiedział Leonard. Nigdy ci nie podziękowałem. Za co?
Za to, że podniosłaś ten portfel, za to, że byłaś sobą, za to, że pokazałaś mi, że można być potężnym i dobrym jednocześnie. Pocałowali się, otoczeni ciemnością i nadzieją. A ty czy uważasz, że Beata podjęła właściwą decyzję? Co byś zrobił na jej miejscu? Napisz w komentarzach. Twoja opinia się liczy. A jeśli ta historia cię poruszyła, zapisz się i zostaw łapkę w górę, żeby nie przegapić następnych, bo nawet najmniejsze gesty mają moc zmiany losu i otwierania serc. Historia Beaty i Leonarda stała się legendą nie dlatego, że był bogaty, nie dlatego, że była piękna, ale dlatego, że w świecie pełnym cynizmu wybrali wiarę w godność, w miłość, w to, że człowiek jest zawsze więcej niż etykieta, kod pocztowy czy saldo na koncie i że czasem prawdziwy luksus nie tkwi w złocie, ale w posiadaniu kogoś, kto widzi wartość tam, gdzie świat widzi tylko pogardę.